Szczęść Boże. Nazywam się Braun. Grzegorz Michał Braun. Tu jest Polska, nie Bruksela. Nie Ukropol ani Ukropolin, nie gubernia niemiecka czy Republika Sowiecka, nie amerykańska kolonia. Polska. Przede wszystkim dla Polaków. Nikt nie będzie nam dyktował, jak rządzić i gospodarować na ojczystej ziemi. Co mamy jeść, jak mamy się ubierać, czym jeździć, jak budować i czym się ogrzewać. Jesteśmy u siebie, na swoim. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Nie poślę wojska na nie nasze wojny. Powstrzymam inwazję imigrantów. Odrzucę żydowskie roszczenia. Nie dopuszczę do zniszczenia polskiej gospodarki w imię fałszywych doktryn klimatycznych. Uwolnię pracę i przedsiębiorczość od ucisku i wyzysku. Upomnę się o prawo do ojczyzny dla tych, co na obczyźnie. Unormuję stosunki wewnętrzne i zewnętrzne. Koniec wojny polsko-polskiej. Wracamy do wolności i normalności. Wracamy do węgla.
Wdzięczni jesteśmy panu za pana pracę dla nas.
Schabowy czy świerszczowy, Chanuka czy Boże Narodzenie, Wielki Post czy Ramadan. Nie, tu jest Polska i niech tak zostanie. Na tysiąclecie podniesienia korony polskiej odzyskajmy niepodległość. Dla siebie, dla naszych dzieci i wnuków. Jeśli nie obronimy dzieci, to niczego innego nie obronimy. Ten naród nie będzie miał żadnej przyszłości. Wybór należy do ciebie.